Czas rozpocząć trzeci dzień moich zmagań. Ja mam takie poczucie, że niewiele zrobiłem. Yy, znowu muszę wyjąć fotel kierowcy, no bo wracam do domu na noc, więc muszę sobie go wkładać, wyjmować. Yy, co udało mi się wczoraj jeszcze tam dokończyć, to już nawet nie nagrywałem, to yy, zrobiłem do końca czujniki, w sensie puściłem przewody. Yy, zrobiłem instalację pod kamerkę, może pokażę. Ona będzie lepiej ją... Instalacja pod kamerkę, czyli tutaj już kwestia tylko podłączenie odpowiednio, muszę to jakoś sobie wymyśleć, którędy puścić te przewody, żeby to miało ręce i nogi. Pociągnąłem też przewody do strefy hotelowej. Tu będę robił sobie te wszystkie przetwornice i tak dalej, będą w tej dziurze, więc tutaj dopuściłem. Oczywiście zapomniałem puścić jednego przewodu i teraz będę musiał kombinować jeszcze do tej wiązki dorobić, do tej wiązki po lewej stronie. Będę musiał dorobić przewód, który będzie się włączał yy, razem ze światłami cofania. Tym razem będzie to przewód, który będzie potrzebny do yy, podłączenia czujników cofania, ponieważ oczywiście puściłem jeden przewód, tak, ale to będzie przewód, który jest tylko i wyłącznie między światłem a kamerką, będzie do kamerki. Yy, wczoraj zacząłem już pomału kłaść te maty, które tam widać w tle. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Coś więcej będę miał do podziałania, to pokażę na pewno. Chcąc rzucić okiem na moją tablicę, to tak naprawdę niewiele zrobiłem z tych punktów. Udało mi się zdemontować pas trzeciego rzędu, co wiadomo robiłem przy okazji. Um, Udało mi się też, no przyjmijmy, że montaż elektryki hotelowej to będzie to. Tak naprawdę chciałem tam zrobić już trochę więcej z tej instalacji, ale sobie odpuszczę, bo fizycznie nie dam rady się wyrobić. Yy, Zacząłem układać te maty wygłuszające i wymieniłem przycisk grzania foteli. Zaraz sobie to wszystko poskreślam, ale na przykład na pewno nie zrobię wymiany płynu chłodzącego z płukaniem y, układu. No, na to czasu mi na pewno nie starczy. Y, no całą resztę chciałbym zrobić. Może dzisiaj jeszcze w ramach szybkich takich rozgrzewkowych robót y, zajmę się smarowaniem tego szyberdachu i odkurzeniem. Teraz Wam pokażę, na co tak naprawdę schodzi mi dużo czasu. To są mocowania fotela przed moją obróbką. Można zobaczyć, jak bardzo są zardzewiałe. Naprawdę nie, niesympatycznie jest y, mieć, że tak powiem, z tyłu głowy, że siedzimy na czymś tak zardzewiałym. I to nawet nie jest problem tego, że to jest jakoś tam mega przerdzewiałe, to jest raczej powierzchowna rdza. Ale mimo wszystko dużo lepiej wygląda, kiedy już to obrobię.
No i niestety robota dodatkowa mi się zrobiła. Zobaczcie, jaki to mam zeżarte. I tak sobie pomyślałem właśnie, że teraz to wyczyszczę, przesmaruję, zrobię wszystko. A tu zostawię taką rdzę, która i tak się będzie tu cały czas sypać do środka. Chyba nie mam wyjścia, zrobię taką samą zaprawkę, jak robiłem w samochodzie. Zresztą z drugiej strony widzę przy szyberdachu jest to samo. No pół godziny roboty w plecy, ale przynajmniej to będzie zrobione tak, jak być powinno. No cóż, no to challenge dla mnie, działam. Teraz czeka mnie niezła zabawa, bo muszę wszystkie te elementy porządnie wymyć. Mam taki środek, co się nazywa A P C, czyli uniwersalny taki środek do czyszczenia wszystkiego w samochodzie. No i czeka mnie trochę zabawy, żeby doprowadzić to do ładu, bo muszę wam powiedzieć, że syf niebagatelny. Zastanawiam się, jak ktoś korzystał z tego samochodu wcześniej, skoro mógł być tak totalnie usyfiony. U mnie to jest samochód numer trzy w domu, więc jakby się tym ostatnio nie bardzo y, przejmowałem, ale on był w takim stanie, jak go kupiłem. Ktoś nim jeździł na co dzień, po prostu mając go faktycznie. A! I używam do tego takich śmiesznych szczotek. Trzeci dzień mojej pracy zbliża się do końca. Jak widać, mm, nie jest to koniec pracy przy Pajero i to zdecydowanie. Mm, wykończyły mnie takie dodatkowe jakieś roboty do zrobienia przy okazji. E, ale chciałbym Wam parę też rzeczy pokazać, które już zrobiłem. Zobaczcie na przykład konsolę, jak może wyglądać, kiedy jest wyczyszczona. I użyłem tak zwanego mojej tajnej broni. Cockpit dressingu. To są takie, takie produkty, takie mleczka, które pozwalają zabezpieczać plastik. Zobaczcie sobie tutaj. Mogę Wam pokazać, jak bardzo czarny zrobił się kolor czarny. Ja wiem, że ten plastik jest calutki, bardzo porysowany, ale jeżeli spojrzymy na jego kolor, to zobaczymy, że to rzeczywiście coś fajnego dało. Zaraz porównamy sobie już taki umyty, wyschnięty element z elementem umytym, wyschniętym i potraktowanym dressingiem. O, zobaczcie, jak kolosalna jest różnica. Oba te elementy są bardzo zniszczone, zmatowione i porysowane, ale mimo wszystko czerń tego, a szarość tego to są zupełnie dwa różne kolory. Więc jeszcze przede mną dzisiaj postaram się skończyć i wszystkie te elementy zrobić. Zobaczcie, jak to wygląda. Tak wygląda po prostu pole po bitwie. A tu mam Wodę z A P C, w której moczyłem elementy przed myciem. Jak widzicie, z przezroczystym kolorem, czy tam lekko żółtawym, jaki był na początku, ma to niewiele wspólnego. Teraz czeka mnie, teraz czeka mnie wyczyszczenie wszystkich tych elementów dressingiem, żeby one fajnie wyglądały. Przy okazji pokażę Wam jeszcze, co udało się zrobić. Polakierowałem nóżki w fotelach. Może nie jest najpiękniej na świecie. Może najpiękniej na świecie to nie jest, ale zapewniam Was, że jest bez porównania lepiej niż było. Co oznacza, że właściwie już skończyłem fotele, jeśli chodzi o robotę taką. Zostanie mi tylko ich umycie porządne i mm, znaczy wymycie, wyczyszczenie tej skóry. Wyczyszczenie skóry i zaimpregnowanie jej. Zobaczymy, czy dam radę jutro, czy będzie mi się to jeszcze bardziej wydłużało w czasie, bo o moich czterdziestu ośmiu godzinach możemy zapomnieć. Chodźcie, zobaczymy listę. Niestety lista okazała się zbyt y, ambitna dla mnie. Kolejne etapy, czyli czyszczenie plastików. No można przyjąć, że je wyczyściłem, jeszcze zostanie mi tylko położenie dressingu, ale to jest powiedzmy jakoś dodatkowo nie, nie, nie ująłem tego tutaj. Demontaż trzeciego rzędu tego pasa, to już zrobiłem. Wymiana przycisku grzanych foteli, no kiedy rozbierałem to wszystko, to zrobiłem to jakby zupełnie przy okazji. Wymiana płynu chłodzącego z płukaniem. To na pewno nie będzie już przedmiotem zainteresowania mojego, nie ma szansy, żebym to zrobił. Montaż elektryki hotelowej, no to możemy przyjąć, że te na razie to co puściłem, to przy... możemy przyjąć, że te przewody, które puściłem, to jest mniej więcej to, o co mi chodziło, bo rozbudowywanie tego bardziej przyjdzie czas później. Myślę, że jak już będę miał dodatkowe elementy typu przetwornica i tak dalej, wtedy się na tym skupię. Montaż radia z kamerą i przyciskiem do kamery. Ten przycisk do kamery to jest pomysł, który mi tam się yy, jakiś czas temu urodził, ale w sumie umarł, więc yy, mogę powiedzieć, że bez przycisku, ale montaż radia z kamerą i kamery. Yy, no to yy, na razie położyłem tylko przewody, więc to też będzie no, zostawione na później. Ale to chciałbym jeszcze przed wyjazdem złączyć. Montaż separatora akumulatorów, myślę, że taka sama sytuacja. Odkurzenie i posmarowanie szyberdachu. To jestem w stanie zrobić dzisiaj jeszcze do końca, ponieważ polakierowałem te rdze, elementy rdzy i teraz idę właśnie przed skończeniem jeszcze dzisiejszego dnia. Chciałbym zrobić to i chciałbym położyć ten dressing na plastikach i to by było wszystko i zamknięcie tematu. Tak wyszło to moje zabezpieczenie rdzy tutaj. Myślę, że nie jest źle. Na pewno jest lepiej niż było. Na parę lat wystarczy.
Wyczyszczone, jak widzicie, prowadniczki. Psikamy zaraz tym smarem i będzie dobrze. Czas rozpocząć piąty dzień zmagań z Pajero, chociaż ciężko powiedzieć, że to jest piąty dzień, to jest właściwie piąte podejście. Wczoraj było czwarte, ale było na tyle krótkie, szybkie, że nawet nie wyciągałem kamerki, żeby nagrać. Co zrobiłem wczoraj? Wczoraj zająłem się siedzeniami, zaimpregnowałem je. No, no, oczywiście najpierw bardzo solidnie wyczyściłem. No chyba widać, że ta skórka porządnie się zmieniła. Jeśli chodzi o plastiki, to skończyłem wreszcie wszystkie myć. Są przygotowane, jak widać, do złożenia. Leżą wszędzie gdzieś po kawałku. A jak zobaczymy sobie na moją tablicę, jak uda mi się do niej podejść, to w tej chwili położenie mat wygłuszających to jest temat, którym zajmę się dzisiaj i teraz już zaraz. Czyszczenie i impregnacja skór zostało zrobione. Odkurzenie i posmarowanie szyberdachu zostało zrobione, więc zostaje mi tylko montaż. Montaż wszystkich plastików, podsufitki, montaż foteli. Także mam nadzieję dzisiaj skończyć. Spinam się mocno, chociaż już jest późno, bo już jest godzina czwarta. No, znając życie, będę miał jakieś dwie godziny, trzy do popracowania, bo pewnie o godzinie siódmej już będę musiał być w domu. E, także to jest tak ciężko powiedzieć, że to jest dzień pracy, bo tak naprawdę są dwie, trzy robocze godziny i wczoraj też to wyglądało podobnie. Dobra, do pracy rodaczcy, zaczynam działać. Zeszło półtorej godzinki, ale zobaczmy, wytłumione w, po całości. Już zdążyłem nawet wrzucić wykładzinkę z przodu. Przyjechał do mnie kolega pomagać, dlatego się zagadaliśmy i nawet nie udokumentowałem porządnie, jak to jest zrobione. A tu już zdążyliśmy o, zacząć kłaść tunele z powietrzem. Jest parę minut po drugiej. Wreszcie skończyłem. Będę się pomalutku zawijał. Ale zobaczcie, jak wygląda moja lista. Będę mógł już teraz tak. Położenie mat wygłuszających zrobione. Odkurzenie i posmarowanie szyberdachu zrobione. Montaż plastików zrobiony. Czyszczenie i impregnacja skór zrobiona. Montaż podsufitki i oświetlenia zewnątrz zrobione. Montaż foteli zrobiony. Efekty pokażę Wam już jutro. Znaczy nagram efekty, pokażę razem w jednym filmie. No już nie mam siły, jest druga w nocy i chyba potrzebuję wrócić do domu i spać. Jutro zaczynam pracę o dziewiątej, więc będzie nieźle. Czyli tak gdzieś koło siódmej muszę wstać. Na dzisiaj tyle. Do usłyszenia. Hej.